Wszystko zaczęło się siódmego kwietnia, kiedy to w Katyniu odbyła się uroczystość zorganizowana przez rząd rosyjski, co warto podkreślić, z udziałem premiera Putina, który zaprosił na tę uroczystość polskiego premiera Donalda Tuska. Miało to wszelkie znamiona intrygi, przy pozorach wielkoduszności miało to wszelkie znamiona intrygi, ponieważ no, dla nikogo nie było tajemnicą, że zapraszając na tę uroczystość premiera, mimo że premiera Tuska, mimo że pre, premier Putin doskonale wiedział, że na dziesiątego kwietnia zaplanowane są uroczystości państwowe polskie, których polski prezydent był organizatorem i gospodarzem, no to miało to wszelkie znamiona intrygi, w której premier Putin, świadomie, z całą pewnością, bo przeciwna sugestia byłaby niegrzeczna, zagrał na powszechnie znanej animozji między premierem Tuskiem i prezydentem Kaczyńskim. W ten sposób premier Tusk statystował w imprezie, która była elementem, i to ważnym elementem, rosyjskiej polityki historycznej. Premier Putin w celu zwiększenia wiarygodności Rosji na arenie międzynarodowej, dania takiego dowodu, no właśnie, że Rosja zrywa z przeszłością i tak dalej, zdecydował się na zorganizowanie tej uroczystości, która została jednak połączona, i to z punktu widzenia rosyjskiego było bardzo udanym przedsięwzięciem. Uroczystość w Katyniu na grobach oficerów polskich została połączona z oddaniem hołdu rosyjskim ofiarom czystki z lat trzydziestych, chociaż właściwie siódmego kwiecień nie jest żadną datą istotną z tego punktu widzenia, nic się wtedy nie zaczęło, ani nic się wtedy nie skończyło. Mówię o latach trzydziestych i Wielkiej Czystce. Więc to połączenie służyło tylko, w moim przekonaniu, nadaniu zbrodni katyńskiej rangi epizodu historii sowieckiej, że to był jeden z wielu epizodów terroru stalinowskiego i w takim sensie pozostaje jak gdyby wewnętrzną sprawą rosyjską.
C'est ici, près de Smoleńsk, dans cette clairière de la forêt de Katyn, que l'on a découvert les corps de dix mille officiers prisonniers de l'armée polonaise assassinés par les Soviets.
Tymczasem, jak wiadomo, polski punkt widzenia jest zupełnie inny. Wymordowanie oficerów polskich w Katyniu nie było wewnętrzną sprawą rosyjską czy sowiecką, tylko było ważnym elementem współdziałania międzynarodowego współdziałania ówczesnych strategicznych partnerów, to znaczy Związku Radzieckiego i Rzeszy Niemieckiej.
Près d'un millier de corps ont déjà été exhumés.
Nie tylko pakt Ribbentrop-Mołotow, nie tylko siedemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku były elementami tej współpracy, ale również narady, jakie przedstawiciele N K W D i Gestapo prowadzili kilkakrotnie. Ostatnia taka narada, o której pamiętam, odbyła się w lutym czterdziestego roku w Zakopanem i celem tych narad było, była koordynacja eksterminacji obywateli polskich po obydwu stronach kordonu rozbiorowego. W związku z tym zbrodnia katyńska była elementem tej sekwencji historycznej, a nie zbrodni stalinowskich, które rzeczywiście były wewnętrzną sprawą sowiecką. To, że pan premier Tusk wziął udział jako statysta w tej udanej imprezie polityki historycznej, było oczywiście w moim przekonaniu bardzo lekkomyślne i tylko atmosferą partyjnictwa, jaka może, jaka w Polsce narastała od dwa tysiące piątego roku, właściwie stanowiąca treść życia politycznego, tylko tą atmosferą można to wyjaśnić zaślepieniem płynącym z tej atmosfery partyjnictwa, która się panu premierowi najwyraźniej udzieliła.
Zu Beginn des Zweiten Weltkriegs tauchen Deutschland und die Sowjetunion Polen unter sich auf. Eine Folge des deutsch-sowjetischen Friedensvertrags, auch Potsdamer Pakt genannt.
Jak pamiętamy, natychmiast po tej imprezie, natychmiast po siódmego kwietnia, rozpoczęły się w mediach polskich głównego nurtu zachwyty nad wielkodusznością premiera Putina i Rosjan w szczególności, ale w szczególności premiera Putina, że to zwiastuje nową erę w stosunkach polsko-rosyjskich.
Im September neunzehnhundertneununddreißig marschierte die Wehrmacht in Polen ein und setzte es bis auf Wiedersiedlung der zurückgebliebenen Gebiete in Ostpolen, die von der Roten Armee
Tutaj nikomu się nie dał prześcignąć pan redaktor Michnik z Gazety Wyborczej, który wystąpił z takim pomysłem, że powinniśmy podziękować przyjacielom, przyjaciołom Moskalom. Nie bardzo wiadomo było za co konkretnie, czy za siódmego kwietnia, no bo rzeczywiście to był pretekst do tych podziękowań, ale uroczystość siódmego kwietnia przecież nie miałaby żadnego sensu, ba, nie mogłaby się odbyć, gdyby nie wydarzenia sprzed siedemdziesięciu lat, więc one chyba też miały być objęte tym podziękowaniem, co niekoniecznie musi być w przypadku redaktora Michnika, niekoniecznie musi być jakąś pomyłką, dlatego że on, podobnie jak i inni jego przyjaciele polityczni, tacy jak generał Kiszczak, człowiek honoru, czy Aleksander Kwaśniewski, no nie zrobiliby jednak chyba kariery aż takiej oszałamiającej, gdyby zbrodnia katyńska się nie dokonała, dlatego że no to jest mimo wszystko ta elita zastępcza, którą mamy na zasadzie takiej, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma.
On September the seventeenth, nineteen thirty-nine, at three A M, seventeen days after the invasion of Poland in the West by the Germans, the Red Army attacked in the east. The German and Russian armies met in Brest on Bug. They put on a joint celebration and a march led by Generals Guderian and Kuibyshev. In the occupied territories, the Soviets then started the mass deportation of Polish people. One million two hundred thousand Poles were sent to the far end of Russia.
Nie mamy tamtej, więc mamy tę.
Ale pomniejsza już o te złośliwości. W każdym razie, mimo tych apeli o pojednanie i wdzięczność, wszystko pozostawało w stanie zawieszenia, dlatego że no jednak dziesiątego kwietnia miały się odbyć te polskie uroczystości państwowe, gdzie polski prezydent nie byłby gościem rządu rosyjskiego, tak jak premier Tusk był siódmego kwietnia, tylko był tych uroczystości gospodarzem. I to Polacy decydowali, polskie władze, polscy dygnitarze decydowali, jaki charakter tym uroczystościom nadać, co powiedzieć i tak dalej, jak to ma wyglądać. Z punktu widzenia rosyjskiego, no a polskiego partyjnictwa niestety też, było ważne, żeby te uroczystości dziesiątego kwietnia nie przyćmiły uroczystości sprzed trzech dni, które się, tych, które się odbyły siódmego kwietnia. No ale jak to zrobić? Na to ani rząd rosyjski, ani premier Putin, ani premier Tusk żadnego wpływu nie miał, no bo w ogóle ani jednego, ani drugiego tam nie było. Natomiast no, pewien wpływ pośredni rząd rosyjski zwłaszcza miał.